Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Yy, trochę w marszu. Dzisiaj tak zaczynam dynamicznie odcinek, bo czas mnie goni. Muszę wysłać dokument D H L-em do Polski i, <laughs> i taka ciekawostka. Otwarty jest do siedemnastej, ale między dwunastą a pierwszą zamknięte, no wiadomo, lunchik. Podobnie zresztą jak u Zula. To jest jego miejscówka. No ale to dlatego, że jest wcześnie rano jeszcze. Yy, dobra, zapraszam Was bardzo serdecznie na dzisiejszy odcinek, w którym między innymi wyjaśnimy, ile kosztuje wysłanie jednej kartki A cztery do Polski. Zszedłem z utartych ścieżek. Idę troszkę inaczej niż sugeruje mi ee, nawigacja, bo tamtymi drogami już chodziłem, a tą jeszcze nie. No i obraz w sumie się wiele nie zmienił. Jest cały czas fajnie i kolorowo. No i wszędzie budowy również. To nic specjalnie nowego. Trochę restauracji pozamykanych, trochę sklepików pozamykanych. Spory ruch, chodników nie ma. Czyli tak jak powinno być w Phnom Penh. O proszę, jaka cukiernia. No, no, no. A jak to czasami warto zejść z utartego szlaku? A tutaj mamy sklep, który sprzedaje zarówno owoce morza, jak i wołowinę. Jak widzicie, cięto na kawałki już taką po rzeźnicku, można by powiedzieć. Tam schodami się wchodzi na górę i właściwie to nie wiem, po co schodami na górę, tu mają sklep. Wszystko jest jakby tutaj w lodówkach. Hmm. Dziwne. Dobra, śmigam, bo mi zaraz zamkną. Tak przechodzę sobie, patrzę, taki nieoznakowany serwis, a tu jakiś Rolls Royce stoi, tutaj wypasiony minivan Mercedesa. Tak mówię, w takim dziwnym, nieoznakowanym punkcie takie samochody. Wprawdzie chłopaki tam w serwisie noszą jednakowe koszulki, no ale to trochę dziwne. No i później przechodzę kawałeczek dalej. Tu jest przeszklona szyba <laughs> i tam zajrzałem sobie do środka. No i tam stoją Fantomy, Rolls Royce, Rolls Royce, Rolls Royce. Tam jakiś większy, jeszcze nie wiem co to jest. Tam jakieś Porszawki. Tutaj nawet nie wiem, to żółte, nie widzę. Co to jest? To, to nie jest chyba jakiś słaby serwis, tak mi się wydaje. A wprost przeciwnie. No dobra, a ja idę dalej.
Kolejna niespodzianka. The Flix Community Movie Theater. Proszę bardzo. Kiedyś chyba było tu kino. Niespecjalnie jakieś duże. Teraz do wynajęcia. Nieźle. A tutaj zrobili takie zabezpieczenie, bo z tą budową wiąże się pewna historia. A mianowicie jakiś czas temu przyjeżdżały, no tu jak widzicie jeżdżą samochody normalnie. No i jechał sobie człowiek, Khmer, samochodem i nagle z góry pręt zbrojeniowy przez dach i w udo. Wbił mu się, przebił się. I taka sytuacja. I w związku z tym, że nie potrafili tutaj zabezpieczyć budowy, to wykazano im zbudować taką konstrukcję, całą, solidną nad drogą, co jest wyjątkowym jak na Kambodżę zabezpieczeniem. Ale inne budynki takich już nie mają, bo tam się pilnują. Nie to co tutaj. A było skąd spadać. Już jestem tuż, tuż. Tylko taką małą przebiteczkę chciałem wam zrobić. Tu trochę wyżej już. Coraz mniej tych małych, niskich budynków, a coraz więcej takich konkretnych budynków. A ja skręcam w lewo. Dotarłem. Udało się. Mam nadzieję tylko, że nie robią sobie przerwy wcześniejszej, bo to wszystko jest możliwe. Ale mamy D H L-a. Jestem już w środku. Na razie wypełniłem prosty druk, nadawca, odbiorca. Czekam jeszcze na swoją kolej. Jestem następny. Tam panowie naprawiają napis D H L, który był urwany. Nie powiem, żeby to było specjalnie wypasione, jeśli chodzi o wystrój, ale jest. Nie zapomnieli też o drzewku szczęścia na chińskim Nowym Roku. Okej, udało się. Kartka wysłana. Wysłanie jednej kartki A cztery to jest koszt stu dolarów. dziewięćdziesiąt osiem dziewiętnaście dokładnie. Także dużo, mało, no kwestia tego, na ile ważne jest, żeby to wysłać. Jednej kartki A cztery. Wracam. Wracając z D H L-a mijam teraz ej, mury, <laughs> ogrodzenie tego Muzeum Ludobójstwa, które wam pokazywałem jakiś czas temu. To się ciągnie dość duży kawałek. Powiem wam, że jak się to zwiedza od środka, to nie wydaje się ten obszar aż tak duży. Dopiero teraz po zewnętrznej, jak patrzę na okalające to ogrodzenie, jak długie ono jest, to rzeczywiście kawał, kawał terenu. Tam człowiek już nie myśli o takich rzeczach, więc, więc faktycznie to może zupełnie inaczej odbierać. No to jeszcze parę minut i będę w domu. A tu jest jedna z alternatywnych bram, jak widzicie, zamknięta do wejścia.
Zajrzę jeszcze po drodze sobie do Circle K. Jakiś izotonik, bo się, to się tak wydaje, ale dwadzieścia minut w jedną stronę, dwadzieścia drugą w takim słońcu, to się człowiek odwadnia strasznie szybko. Także wchodzę coś kupić do picia. Miałem kupić jakiś napój izotoniczny, ale <laughs> znalazłem coś takiego zupełnie przez przypadek. San Pellegrino, to wodę taką kojarzę. I, i jest taka San Pellegrino limonata. Wygląda na orzeźwiającą. Zaraz sprawdzę. Testuję. <laughs> Pierwszy napój w Kambodży, który piję i który jest kwaśny. O matko jedyna. Uuu! Włosy stanęły dęba. O rany. Naprawdę kwaśny, jaki dobry. O, tak jakby do wody gazowanej dodać naprawdę dużą ilość wyciśniętej limonki, cytryny. Ale dobre. <laughs> Dobre. Wróciłem do domu, wypuściłem odcinek i dalej w miacho. Ym, muszę kupić trochę warzyw. Po pierwsze dla siebie, do jedzenia. Niewykluczone, że niedługo przyjedzie Tharong, także dobrze mieć już coś w lodówce. Ym, no i muszę tam zrobić kilka rzeczy. Mam parę zamówień, także trochę dzisiaj będę musiał się pogrzebać w kuchni. Ale korzystam z tego, yy, idę sobie w tą piękną pogodę w stronę pani Warzywko, bo od niej będę robił zakupy u niej. A tak przy okazji, Tharong yy, szuka w Koh Kongu jakiejś miejscówki dla nas. No i na razie nie ukrywam, że słabe były, słabe. Niezbyt to dobrze wszystko wyglądało. Nie ma dużo takich miejsc do wynajęcia wbrew pozorom właśnie w Koh Kongu. I <coughs> to, co mnie zdziwiło, Tharong mówi, że jest taki mega hura optymizm wręcz w Koh Kongu wśród ludności, że już pandemia się skończyła i że teraz wszystko będzie dobrze, już wszystko wróci do normy w tym roku. Znowuż będą turyści i ceny poszły strasznie w górę. Także masakra. No ale, ale przed chwilą pokazywała mi właśnie, bo była na oglądać jeszcze jedno miejsce i mimo swoich dużych mankamentów, bo ma duże mankamenty, to ma też duże plusy.
I się zastanawiam właśnie. Musimy jakieś decyzje zacząć podejmować powoli. Ale to miejsce ma ogromny potencjał. Dwa największe minusy. Są fatalne schody, fatalne, które się nie nadają i musielibyśmy je przerobić e, na sto procent. Są po prostu niebezpieczne do wchodzenia. I druga rzecz, jest bardzo blisko, mamy Tharong. Dwa minusy. Plus ścisłe centrum. Tuż przy Riverside. Muszę pomyśleć. Dostawa do sklepu z zabawkami. Transformers. A nie, nie dostawa, zabierają rzeczy. Chyba padł sklep. Uuu. It's closed? No niestety, nie udało się. Nie przetrwali. Zbierają się ze wszystkim. No proszę, taki narożny budynek. Cały. Przy jednej z głównych ulic. I sobie nie poradzili. Trudne czasy dla wszystkich. Dla zabawek również. Biznes na dzieciach w tych czasach jest mocno ryzykowny, wiem co mówię. No teraz jestem na środku ulicy. <laughs> Ale pan na motorze też. Jakoś muszę przejść. Okej. Okay. <laughs> Udało się. Przy koniu. Pan, który tam siedzi, strasznie kicha. No więc właśnie byłem u pani Warzywko. Kupiłem parę rzeczy. Tak jak planowałem. I wracam teraz. Tak myślałem, że to będzie cięższe i że wezmę sobie z powrotem tuk-tuka, ale nie jest źle, także idę z buta. Dla zdrowotności. Tutaj mamy ściany, mur okalający szkołę. I przy tej okazji jest chodnik, ponieważ jest tak zastawiony z bardzo wysokim krawężnikiem, nie wiem ile, ze trzydzieści centymetrów ma wysokości, plus jeszcze słupki, plus jeszcze łańcuchy. No i tym sposobem udało się zrobić tak, że nikt tutaj nie parkuje. I proszę, z jakim komfortem można się poruszać po Phnom Penh również miejscami. Nawet pokażę wam tak, jak się idzie. <laughs> Chodnikowa idylla się skończyła. Drzewo nie pozwala już dalej. A ponieważ samochody parkują przy krawędzi, no i słusznie, no to muszę iść prawie ze środkiem ulicy. <laughs> Kolejny frogel. Przejdź przez drogę tak, żeby cię nie rozjechali. Była testowana dzisiaj lemonata z San Pellegrino, która kosztowała prawie sześć zeta. A teraz zwykła woda sodowa i sok z limonki. I porównamy. Oczywiście jest to kwestia tego, ile tego soku się doda, ale Cyk. Nie będę mieszał specjalnie. Trzy razy taniej. Bardziej naturalnie, choć nie do końca, ale bardziej naturalnie. I nie ustępuje bardzo w smaku. Też pyszne. Kapustakiszona zrobiona, znaczy zrobiona, teraz się będzie dopiero robiła, ale już przygotowana. Był u mnie na chwilę Wiktor, wpadł, kupił sobie rower i wpadł po drodze. Akurat Wład złapał mnie, jak wychodziłem, bo idę teraz do thaihuta. Też mam dwadzieścia minut gdzieś tak piechotką i dzisiaj się nałażę, nałażę, nałażę. Odcinek łażony i spacerowy. Yy, jadę kupić sobie te papryczki, bo boję się, że mogą się skończyć, bo dobrą promocję na to zrobili i, i mogą po prostu zniknąć. Także jeszcze chętnie sobie jedne kupię, tamte się skończyły. I zobaczę, może jeszcze coś tam fajnego. Jeden z widzów w komentarzu napisał taki żarcik, namiastka sucharów będzie, namiastka sucharów. Jeszcze nie suchar codzienny, ale ym, żona do męża. Widziałeś? Woda podrożała! A mąż na to. Nareszcie i abstynentom się do dupy dobrali. Także przykro mi, ale pomyślałem sobie, że skoro mam taki kawał do przejścia, to was uraczę czymś. O proszę, jak fachowo. Pierwszy raz widzę. Taka konstrukcja i na samej górze dźwig. I zasuwa. O, tak to jeszcze nie widziałem. No proszę, proszę, jakie postępy robią. Rzućmy okiem jeszcze raz. Nieźle. Co będzie? Takie coś tu będzie. Hałas straszny. Proszę, taki Aston Martin śliczny. Fajny, fajnie wygląda. W końcu dotarłem pod thaihout. Thai Food Market. Chodzę zobaczyć, czy są jeszcze moje papryczki. Zobaczcie, jak to wygląda. Te papryczki, pojemność czterysta siedemdziesiąt mililitrów, cztery dolce prawie. Tutaj mamy te same papryczki, pojemność niecały litr, sześć czterdzieści. A tutaj mamy prawie dwa litry, ten duży słój, który miałem, i w promce za cztery osiemdziesiąt. Pyli się. To nawet nie jest kwestia tego, że specjalnie mi się nie chce już chodzić, <laughs> bo, bo, da, bo dałbym radę, nie ma problemu. Tyle, że już jest na tyle późno, że mogą się spóźnić na przyjazd kupca, który ma przyjechać odebrać dzisiaj lodówkę. Wolałbym jednak być na miejscu, w związku z tym, aby przyspieszyć cały proces, zamówiłem sobie tuktuka i właśnie na niego czekam. Zaraz powinien być. Będę ruszał.
No i ruszamy. Jedziemy już do domu. I jak tylko dopnę sprzedaż lodówki, to zabieram się za montaż odcineczka. A tutaj jedziemy obok dawnego e, miejsca, gdzieśmy chodzili się bawić, czyli Godfathera. Tutaj znajdowała się restauracja, zaraz będziecie widzieli, tu jest ten budowa wielka, a tutaj jest dawny Godfather. Ciągle jeszcze nazwa pozostała, widzę. Ale ktoś inny już się bawi. Ktoś inny trzyma lejce tego biznesu tutaj teraz. Zawracamy, bo jest taki korek, że <laughs> uznał kierowca, iż nie ma sensu stać. Za dużo czasu nam zejdzie, więc teraz zawrócił i robimy objaździk. Będziemy jechali dookoła, ale za to jechali, a nie stali. Taki kierowców to ja lubię. Konkretny, wiedział, o co chodzi, zawinął się, błyskawicznie dojechaliśmy pod dom, już praktycznie jesteśmy, to jest moja ulica. Nie patyczkuje się, cyk, cyk, objeżdża. Konkret gość. I błyskawicznie jestem pod domem. Wyszła mała lipa z, z tą lodówką, w sensie mieliśmy wcześniej ustawione, ustalone, um, że przyjedzie taki człowiek, który ma platformę na motorze i on ma taką platformkę. Zresztą korzystamy z jego usług zawsze, um, więc było, było ustalone, że około piątej będziemy go potrzebowali. Chińczyk się spóźnił, przyjechał o szóstej. No i dzwonimy do tamtego, dzwonimy, dzwonimy, dzwonimy. W końcu się okazało, że on nie może już dzisiaj, koniec. Więc Chińczyk mówi, że jutro ósma rano, że przyjedzie. Mówię, panie, proszę cię. <laughs> Dziewiąta róbmy to. On mówi, dobra, dziewiąta. I on mówi tak, to my widzimy się o dziewiątej, ale temu y, Khmerowi niech pan powie, że ósma trzydzieści. <laughs> On mówię, spoko, spoko. <laughs> Już wiem, o co chodzi. Czyli widać, że Chińczyk od pewnego czasu już w Kambodży jest i wie, jak się umawiać z Khmerami. Żeby było na dziewiątą, to ósma trzydzieści, to tak co najmniej, co najmniej. Także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie jutro. No niemniej, jutro muszę wstać wcześniej. Myślę, że śmiało dzisiejszy odcinek możemy nazwać odcinkiem drogi. Dużo chodziłem, <laughs> dużo na zewnątrz, w przeciwieństwie do wczorajszego. Także sytuacja się wyrównała. No to tak, zmrok już zapadł u mnie. W związku z tym myślę, że to jest dobry moment na to, żeby się z wami pożegnać. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zapraszam was bardzo serdecznie na jutro, a dzisiaj życzę wam miłego dnia i <laughs> bawcie się dobrze. Trzymajcie się. Do zobaczyska jutro. Cześć!
Come, open your gift. Don't play the knife, just open it.
What is it? What is it? It's a gift? Show mommy what you have.
Rainbow.
Rainbow? This is the stem. You like it? Yes. Say thank you, Daddy. Good job.